Co to jest zasolenie gleby i jak powstaje? Zasolenie gleby to nadmierna akumulacja sodu, potasu, magnezu, chloru, siarczanów, węglanów i dwuwęglanów. Miara zasolenia gleb to ilość zawartości soli w wodzie glebowej. Wyrażona jest w gramach na litr wody. Zasolenie gleby może być spowodowane naturalnym gromadzeniem się soli w glebie lub efektem niewłaściwej działalności człowieka prowadzącej do powstawania gleb słonych. Więc do zasolenia gleby dochodzi głównie, gdy przynawozimy nawozami mineralnymi, stosowanie zbyt dużych dawek nawozów mineralnych na terenach rolniczych oraz w uprawach szklarniowych. Zanim zaczniemy je stosować, powinniśmy ustalić rzeczywiste potrzeby gleby i wykorzystywać jedynie te nawozy, które zawierają tylko niezbędne składniki odżywcze. Uważajmy także, by nie zwiększać dawki preparatu. Podlewanie roślin wodą z nadmierną zawartością kationów i anionów Na, Cl, N O dwa, K i S O cztery. Szkodliwe też jest odśnieżanie przy użyciu soli. Posypując solą ogrodowe alejki czy chodniki, doprowadzamy do zniszczenia traw i roślin. Możemy w tym przypadku zastąpić sól piaskiem. Niewłaściwe stosowanie środków ochrony roślin. Unikajmy nadmiernego, częstego używania środków chemicznych w celu wyeliminowania chwastów i szkodników. Nie należy również wylewać resztek niewykorzystywanego nawozu do gleby.